Cześć, tu Wojtek Wiśniewski z kanału Finansowy Excel. Serdecznie witam Cię na moim kanale poświęconym Excelowi w praktycznych przykładach, które możesz bezpośrednio implementować do realizacji swoich projektów. Jest to drugi film, w którym pokażę Ci, jak sumować ilość komórek w określonym przez Ciebie kolorze i zakresie danych, a także jak obliczyć sumę wartości w tych komórkach. Mam prośbę, jeśli nie oglądałeś poprzedniego filmu, koniecznie go obejrzyj, link będziesz miał w opisie. W poprzednim filmie pokazałem Ci dwa rozwiązania, myślę, że bardzo ciekawe, bazujące na tej samej funkcji sumy częściowe. W tym filmie zajmiemy się już pisaniem kodu V B A. Co będziemy chcieli w tym filmie wykonać? Zobacz. Na podstawie kodu V B A utworzymy makro, które będzie nam zliczało komórki o różnych kolorach w tym zakresie danych. W tych komórkach są różne wartości. Będziemy chcieli policzyć na początku wartości w tych komórkach, czyli sumę wartości w tych komórkach czerwonych, zielonych i żółtych. Ponadto pokażę Ci dwa sposoby wyliczania również ilości tych komórek. Wykonamy dwie funkcje, które będą nam te obliczenia wykonywały. Pierwsza suma kolorów, druga ilość kolorów. Serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu. Najpierw napiszemy kod V B A, a następnie pokażę Ci również, jak wkleić ten kod V B A do Twojego pliku, żebyś mógł używać go bez znajomości kodowania V B A. Szerzej o metodzie implementowania kodu V B A, na przykład znalezionego gdzieś na forach, internecie, do swojego skoroszytu, omawiam w dwóch filmach na moim kanale. Link będziesz miał w opisie do tego filmu. Na początku jednakże musisz sprawdzić, czy na pasku z kartami masz kartę developer. Jeżeli jej nie masz, musisz ją aktywować. Zobacz, to jest właśnie ta karta. Jeżeli nie masz karty developer, musisz ją, jak Ci powiedziałem wcześniej, aktywować, gdyż nie jest ona kartą domyślną. Jak to zrobić? Zobacz. Klikamy tutaj w kartę plik, następnie opcje i tu mamy dostosowanie wstążki. Wchodzimy tutaj w to okienko i tutaj zobacz, mamy kartę główne i mamy nasz developer. Tu musimy mieć checkbox zaznaczony. W innym przypadku nie będziesz miał tej karty developer. Mamy już naszą kartę. Teraz musimy wejść do Visual Basica, do edytora Visual Basica. Jak do niego wchodzimy? Zobacz. Po kliknięciu w naszą kartę developer mamy tutaj okienko Visual Basic. Widzisz? To jest bardzo ważne okienko dla nas. Po kliknięciu w tą kartę wejdziemy do edytora V B A. Do edytora możemy wejść również przez skrót klawiaturowy Alt F jedenaście. Klikamy i teraz odnajdujemy nasz projekt. Zobacz, że to są różne projekty. Odnajdujemy nasz plik na drzewku projektów. Nasz plik nazywa się dziewięćdziesiąt policz ilość komórek i tak dalej, ale w Twoim przypadku oczywiście nazwa Twojego projektu może być inna.
Więc musisz go odnaleźć na drzewku projektów. Czyli to jest nasz projekt. Teraz musimy uruchomić nasze makra. Makra są przechowywane w takim kontenerze nazywającym się modułem. Moduły możemy uruchomić na trzy sposoby. Pierwszy, najłatwiejszy to jest, zaznaczamy nasz projekt, klikamy prawym klawiszem myszki i zobacz, mamy Insert Module. Tu możemy kliknąć, to jest pierwszy sposób. Drugi sposób, na karcie mamy Insert i tu również mamy moduł i mamy jeszcze trzeci sposób. Zobacz, na tej wstążce mamy tutaj takie małe okienko z ikonką z rozwijanym paskiem. Klikamy i jest moduł. Klikam prawym klawiszem myszki i wchodzę do edytora makr V B A. Teraz możemy nasz moduł nazwać w tym miejscu. Na przykład policz kolory. OK. Moduł już jest w naszym projekcie. I teraz możemy już rozpocząć pisanie makra w edytorze makr. Nasze makro będzie się nazywało suma kolorów. Ponieważ chcemy utworzyć funkcję, a nie procedurę, dlatego musimy zacząć od słowa function, a nie sub, jak w normalnych procedurach, czyli function. I teraz musimy napisać nazwę naszej funkcji, na przykład suma kolorów. Suma kolorów. Bez polskich znaków. Otwieramy nawias i tutaj wpisujemy argumenty, które będą użyte w funkcji. Tak jak masz funkcję normalną w Excelu, to też masz argumenty różnego typu. Pierwszym naszym argumentem będzie zakres kolor. I jest to zakres, gdzie będą nasze komórki do wyliczenia danych. As range, czyli typ range. I drugim argumentem będzie kolor komórki, czyli kolor komórki. Również as range. OK. Funkcja będzie miała typ double. Zobacz, że gdy wcisnąłem Enter, od razu nam się pojawiło end function, czyli zakończenie funkcji. Tu będzie między function a end function nasz kod źródłowy. OK. Ponieważ potrzebujemy, żeby nasza funkcja przeliczała się za każdym razem automatycznie, gdy zmieniamy kolor, na początku naszego kodu wstawimy funkcję application volatile. Application, kropka i mamy do wyboru różne aplikacje. Application volatile, chyba tak to się wymawia. Ustawimy jako true. Co nam ta linijka kodu daje? Spowoduje to, że nasza funkcja będzie się przeliczała każdorazowo przy zmianie w komórce, czy to koloru, czy wartości. Teraz utworzymy dwie zmienne. Dim komórka as range I dim mój kolor as long. Po co ta druga zmienna, mój kolor? Przecież mam argument kolor komórki. Dlatego, że muszę się tutaj zabezpieczyć przed tym, żeby użytkownik nie wskazał nam kilku komórek, która będzie poszukiwała tutaj daną w jednej komórce. Na przykład będę miał zaznaczone czerwoną, zieloną, żółtą komórkę i nie będziemy mogli porównać trzech wybranych kolorów jednym kolorem, który jest w określonej komórce. Dlatego musimy się zabezpieczyć i żeby nawet przy zaznaczeniu kilku komórek makro nam uwzględniało tylko pierwszą górną komórkę po lewej stronie. Mój kolor równa się. Odnoszę się teraz do pierwszego argumentu naszej funkcji, czyli kolor komórki. I teraz właśnie zabezpieczenie robimy. Cells i jeden, jeden. Dzięki temu nasz kompilator makr będzie wiedział, że ma wybrać tylko pierwszą komórkę w zaznaczeniu. I teraz co chcemy uzyskać? Kolor interior, czyli kolor wewnętrzny komórki. OK. I teraz budujemy prostą pętlę for each, która ma za zadanie przejść po wszystkich komórkach w danym zakresie i wykonać jakieś działanie, które jest we wnętrzu pętli po słowie if, czyli naszej instrukcji warunkowej. Piszemy for each i rozpoczynamy tym naszą pętlę. Czyli dla każdej komórki, komórki, muszę pisać tak jak nasza zmienna, nie komórki, komórka, gdzie in w naszym zakresie kolor. Zakres kolor. Pierwszy argument, widzisz? Można literówki zrobić właśnie. Zakres kolor i zakończymy od razu naszą pętlę słowem next i możemy dodać po słowie next komórka, chociaż nie musimy tutaj dodawać nazwy zmiennej, nie jest to obowiązkowe. I teraz napiszemy instrukcję warunkową if, czyli opiszemy, co ma się dziać w każdej komórce naszego zakresu, jakie ma nastąpić działanie. Czyli instrukcja warunkowa ma nam sprawdzać, czy wybrany przez nas kolor jest taki sam jak kolor w komórce, po której przychodzi pętla każdorazowo. Czyli if komórka interior kolor równa się mój kolor, nasza zmienna, Co ma się wtedy dziać? Then. Czyli nasza funkcja suma kolorów zostaje każdorazowo zwiększona o wartość następnej komórki, która jest w kolorze zgodnej z naszym kolorem wybranym. Czyli nasza funkcja suma kolorów, kopiuj, skopiuję sobie, suma kolorów równa się suma kolorów plus komórka i value, bo ma nam dodawać wartość. I zakończymy jeszcze instrukcję warunkową if end if i mam już napisane całe makro. Na początku określiliśmy nazwę naszego makra, suma kolorów. Następnie określiliśmy nasze zmienne, przyporządkowaliśmy nasz argument do zmiennej dotyczącej koloru komórki wybranej. Określiliśmy, co nasze makro ma wykonywać w pętli for each. Proste makro i zaraz zobaczymy, czy makro będzie działało. Musimy oczywiście wpisać nazwę naszej funkcji, która się nazywa suma kolorów, jako normalną funkcję. Już w arkuszu Excela. I teraz przejdziemy do testu naszej funkcji, czyli wpiszemy w arkuszu Excela nazwę naszej funkcji, zobaczymy, czy się pojawi wśród funkcji. Równa się suma. I zobacz, mamy suma kolorów. Jest nasza funkcja. Klikam dwa razy. O, i pojawiła nam się suma kolorów, zakres naszej funkcji od B dwa do F pięć. Zablokuję, ponieważ będę chciał przeciągnąć funkcję w dół. Kolor komórki wybranej czerwony. I mamy. Widzisz? Sprawdzimy. Powiększę czcionkę jeszcze. I się zgadza. I jak widzisz, suma wartości w komórkach czerwonych wynosi dwadzieścia trzy, to się zgadza. jeden w zielonych i pięć w żółtych. Wezmę jeszcze sobie, zobaczę wartość w komórkach bez kolorów. cztery. Widzisz, wszystko się zgadza. Sprawdzimy teraz, czy makro działa prawidłowo, gdy zmienimy kolory komórki i wartość tej w komórkach. Na początku sprawdzimy wartości w komórkach. Dodam do żółtych dziesięć. Zmienia się bardzo ładnie. W białych dwadzieścia. Też się zmienia. A zaraz zobaczymy, czy jak zmienimy kolory, wartość nam się ponownie przeliczy. I zmieni nam się wynik wartości funkcji. Zobacz, nie zmienia się. Powodem tego jest to, że funkcja przeliczy się, gdy zmieni się wartość komórki, a nie jej wygląd.
Zmiana koloru więc wypełnienia ma charakter tutaj kosmetyczny dla Excela, a nie matematyczny. Program Excel aktualizuje Ci formuły podczas aktualizowania danych lub operacji matematycznych, ale nie przy zmianie koloru komórki. Jak możemy rozwiązać nasz problem, żeby makro automatycznie przeliczało również, gdy zmienimy kolory samych komórek? Otóż są dwa sposoby. Jeden ręczny, drugi w pełni automatyczny za pomocą drugiego makra. Na razie skupimy się na tym pierwszym sposobie, czyli wymusimy ponowne ręczne przeliczanie komórek. Możemy wymusić ponowne obliczenie funkcji suma kolorów, jeśli zaznaczymy komórkę zawierającą formułę i klikniemy pasek formuły lub naciśniemy F dwa i naciśniemy Enter następnie. Zobacz, klikam pasek formuły i zatwierdzam. Funkcja ponownie nam się przeliczyła i mamy już prawidłowy wynik. Możemy jeszcze jednym sposobem wymusić ponowne obliczanie funkcji. Otóż za pomocą skrótu klawiaturowego Ctrl Alt F dziewięć. Ale powiedzieliśmy, że chcemy, żeby nasze makro całkowicie zautomatyzować. Nie chcemy, żeby użytkownik ręcznie przeliczał, nieraz zapomniał o przeliczaniu komórek. Dlatego zastosujemy tu tak zwane zdarzenie V B A. Zdarzenie lub event, inaczej zwane, V B A to makro, które uruchamia kod w momencie zarejestrowania w Excelu jakiegoś działania. Może nim być na przykład otwarcie pliku, aktywacja arkusza, zmiana zaznaczenia, tak jak u nas. I wywołamy zdarzenie Selection Change. Przejdziemy teraz ponownie do edytora makr, czyli Alt F jedenaście bądź Developer, Visual Basic i mamy nasze makro. I teraz musimy utworzyć zdarzenie. Zdarzenie nie tworzy się w modułach. Zdarzenia nie są przechowywane w modułach, ale w arkuszach bądź scoresheetach, w zależności od tego, jakie zdarzenie chcemy uzyskać. Nas interesuje zdarzenie na konkretnym arkuszu. Klikamy na odpowiedni arkusz, który nas interesuje. W tym przypadku jest arkusz numer dwa, druga metoda V B A. Klikamy dwa razy i zobacz, w pierwszym okienku pokazał nam się obiekt worksheet, to znaczy, że zdarzenie będzie dotyczyło obiektu worksheet, czyli naszego arkusza. Domyślnym ustawieniem zdarzenia dla obiektu worksheet jest Selection Change. I o to nam właśnie chodzi. Selection Change to zdarzenie, które aktywuje się wtedy, gdy ktoś dokona zmiany w dowolnej komórce zaznaczonego zakresu. I teraz możemy dołączyć jeszcze kod, co ma się stać w przypadku, gdy nastąpi zmiana w jakiejkolwiek komórce naszego arkusza.
i wstawimy Active Sheet Calculate, czyli arkusz ma się ponownie przeliczyć przy zmianie występującej w obrębie naszego arkusza. Ale zauważ, że Active Sheet to jest cały arkusz. Nas interesuje tylko bardzo niewielki zakres zmian. Nas interesują zmiany tylko w obrębie komórek B dwa, F pięć. Tylko w tym obrębie, gdy coś, coś zmienimy, chcemy, żeby nasze formuły ponownie zostały przeliczone. Nie interesuje nas pozostałe zdarzenia w pozostałej części arkusza. I musimy to makro jeszcze odpowiednio zmienić. Przejdziemy ponownie do edytora makr i skorygujemy nasze makro. Ale przedtem chcę Ci jeszcze zwrócić uwagę, że mamy tutaj bardzo ciekawą zmienną target. Jest to zmienna predefiniowana, której nie możemy zmienić i reprezentuje zaznaczoną komórkę. I to wykorzystamy właśnie w naszym nowym kodzie. Zastosujemy tu funkcję intersect. Funkcja intersect ma za zadanie zwrócenie wszystkich wspólnych elementów argumentów w niej zawartych. Ponieważ zastosujemy tu instrukcję warunkową, zaczniemy od słowa if. Intersect. I powiedziałem Ci, że funkcja intersect znajduje dla argumentów wybranych wspólną część, czyli naszym argumentem będzie target, zaznaczona komórka w obrębie naszego zakresu, która będzie, a drugim argumentem będzie range B dwa F pięć. Oczywiście tutaj możesz napisać ten zakres szerszy, na przykład kolumnami wziąć B F, w zależności czy myślisz, że będzie się zakres twój rozbudowywał. Ja na razie zostawię tutaj na zakresie takim, którym jesteśmy. Zamkniemy jeszcze nawias od funkcji intersect is nothing i then, co się wtedy będzie działo? Jest normalna funkcja if, active sheet, arkusz będzie się przeliczał. I pozostało nam zakończenie naszej instrukcji warunkowej if, oczywiście end if. Jak zauważyłeś, mamy teraz bardzo dziwną funkcję napisaną. Funkcja intersect ma wskazywać na wspólne elementy obu zakresów, czyli target naszego zaznaczenia, które ma być w obrębie naszego zakresu. Ale mamy tutaj is nothing, czyli zaprzeczenie. Czyli funkcja mówi nam wprost: wykonaj działanie Active Sheet Calculate, gdy nie będzie wspólnych elementów. Zaznaczenie nie będzie w obrębie naszego zakresu. Zobacz, nagrałem makro, który w plastyczny sposób wytłumaczy Ci tę funkcję. Zobacz, mamy if intersect target range A jeden E piętnaście is nothing, then target interior color równa się V B red. To znaczy, jeżeli myszką zaznaczymy, klikniemy na część niewspólną naszego zakresu i targetu, czyli naszego zaznaczenia, Wtedy zaznacz komórkę na czerwono. Czyli tam, gdzie klikniemy na czerwono, zaznacz. Zobacz, klikam w obrębie naszych komórek, nic się nie dzieje, widzisz? A gdy kliknę obok, mam zaznaczone kolorem czerwonym, dlatego że teraz funkcja brzmi, jeżeli nie ma wspólnych części dla naszego zaznaczenia i zakresu, to zaznacz czerwoną komórkę. A teraz wprowadzimy zaprzeczenie naszej funkcji poprzez słowo not i V B blue, powiedzmy, dla zmiany. I zobacz, klikam obok, nic się nie dzieje. Klikam w obszarze naszym, widzisz? Powrócimy teraz do naszej funkcji i zastosujemy to samo zaprzeczenie poprzez słowo not, not. I teraz jest wszystko ok. Czyli zaprzeczyliśmy słowu is nothing. I teraz funkcja intersect szuka wspólnych elementów pomiędzy dwoma argumentami, czyli naszym zaznaczeniem, które musi być w naszym zakresie oznaczonym przez nas range B dwa B pięć. Wtedy wykonuje się działanie Active Sheet Calculate. Teraz przejdziemy do naszego arkusza i zobaczymy, czy arkusz będzie się przeliczał automatycznie przy zmianie zarówno kolorów, jak i liczb w komórkach naszego zakresu. Zaznaczymy sobie te komórki na zielono, zaznaczymy sobie przez malarza formatów. Zobacz, formuły się automatycznie przeliczyły. Gdy zaznaczymy sobie na żółto te komórki, zobacz, automatycznie nam się wyniki wyliczają. Widzisz? Ok, makro działa prawidłowo, ale jeszcze chcę uzyskać tutaj informację o ilości tych komórek. Nie wartości, nie sumie wartości w nich zawartych, ale o ilości komórek. Przejdziemy teraz do naszego Visual Basica i zobacz, jak to się łatwo robi. Mam tutaj moduły, klikam dwa razy w moduł nasz, kopiuję funkcję i robię drugą funkcję. Nie suma kolorów, tylko ilość kolorów, powiedzmy. Ilość kolorów. Muszę jeszcze nazwę funkcji podać w dwóch innych miejscach. Zobacz. Właśnie w tych miejscach.
I zobacz, możemy to zrobić dwoma sposobami. Pozostałe elementy zostawiam bez zmian. Zmieniono mam nazwę funkcji, czyli powinno wszystko działać. Tutaj zamiast wartości komórki wstawimy jeden. Dlaczego jeden plus jeden? Dlatego, że każda komórka to jest jeden. I gdy kolor wybrany przez nas będzie zgodny z kolorem komórki w danym zakresie, to będzie do naszej funkcji dodawała się liczba jeden. Sprawdzimy funkcję naszą. I mamy ilość kolorów. Pierwszym argumentem jest zakres, czyli naszym zakresem jest B dwa F pięć. Blokujemy przez F cztery, dlatego że będę chciał funkcję przeciągać w dół. Kolor mamy tutaj. I ok, zobacz. Wszystko działa. Gdy zmienię, jest teraz sześć komórek białych. Chcę zmienić komórkę białą na komórkę zieloną. Malarz formatów. Widzisz, automatycznie nam się wszystko robi. Drugi sposób, który Ci pokażę, zobacz, jest równie prosty. Kopiuję jeszcze raz funkcję. Ilość kolorów dwa. Podpiszę tą funkcję. Ilość kolorów dwa. Nazwa nie może być taka sama tej funkcji. I oczywiście zmienię w tych dwóch pozostałych miejscach. Tak jak poprzednio. Suma kolorów na ilość kolorów. I tutaj suma kolorów na ilość kolorów. I wystarczy teraz komorka zostawić, zmienną komorkę zostawić i zamiast value, czyli wartość, zmienimy na count. I zobaczymy. Przejdziemy teraz do naszego arkusza. Ilość kolorów dwa. Funkcja się nazywa. Ilość kolorów dwa. Mamy tą funkcję. Zakres zaznaczamy. F cztery. Blokujemy. Tak jak poprzednio. I zaznaczamy kolory nasze. Widzisz?
Wszystko się zgadza. Gdy zmienimy kolor komórki na czerwony, powiedzmy trzy komórki żółte, zobacz, automatycznie się wszystko zmienia. Na koniec chciałbym Ci pokazać, jak te makra możesz w bardzo szybki sposób skopiować do swojego pliku. Zobacz, otwieram nowy plik i oczywiście muszę mieć kartę developer. Makra możesz zaimplementować do swojego pliku na dwa sposoby. Albo z mojego gotowego już arkusza, który będziesz miał na Google Drive, albo z pliku tekstowego z makrami, który również będziesz miał na Google Drive. Zaraz Ci pokażę, jak z nich skorzystać, żebyś mógł implementować makra do swojego pliku. Po otworzeniu swojego arkusza możesz bardzo łatwy jest sposób skopiować. Po prostu wchodzisz do edytora makr i kopiujesz funkcję, która Ci odpowiada. Zobacz. Kopiuj i kopiujesz do swojego edytora. Developer, Visual Basic. Tu jest nowy arkusz. Klikam Insert, Modul, skopiowany kod z mojego modułu wklejasz do swojego modułu, kopiuj, wklej. To wszystko. Wklejasz i działasz. Możesz również to zrobić z pliku tekstowego, który również będziesz miał na Google Drive dołączony. Zobacz. Masz tutaj makra wszystkie. Zaznaczasz makro, kopiujesz i również wklejasz. Masz makra przeniesione do swojego pliku. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się film, proszę Cię o lajka i o udostępnienie filmu przynajmniej jednej osobie. Zachęcam Cię do obejrzenia również innych filmów na moim kanale Finansowy Excel. Pamiętaj, w każdy czwartek o godzinie dwunastej nowy film z Excelem jako głównym bohaterem na moim kanale YouTube. Zasubskrybuj mój kanał, a będziesz informowany o moich najnowszych filmach. Serdecznie Ciebie zapraszam i mam nadzieję, że widzimy się już w następny czwartek.